I mam pytanie, to naprawdę byłeś ty na live'ie Chrabąszcza? Tak, to byłem ja.
Ale zapytacie, jak to się do jasnej cholery stało.
Nie wiem.
Ale robiłem sobie tak normalnie streama. Kolega! Nie powiedziałbym, że to jest normalny stream, ale powracając do tematu, nagle stało się to. No i siema widzowie. Yy, ogólnie to też chcę wam powiedzieć, że to był Real cpotworek. Na początku sprawdziłem yy, kanał poprzez klikając na jego nazwę przez czat na streamie i okazało się, że to był Real cpotworek. A wtedy miał dziewiętnaście tysięcy subów. Dzięki, że byłeś. I widzowie, też witam was, bo na premce, bo już ten. Mam tą premkę, tak jak mówiłem. I będziemy sobie tutaj, no, grać na tej premce, by itemki sobie przerzuciłem. Dzięki na ostatniej, na ostatnim live'ie za wszystkie itemy dwadzieścia sześć i mieczyk z Kalmara trzydzieści dwa, bardzo dziękuję. A więc dzisiaj sobie też przetestujemy ten mieczyk. Mam klucz do skrzyni A F G, widzowie. Dropnąłem, a więc też sobie go otworzymy. Więc chciałbym coś ciekawego dropnąć, bo mamy tutaj do dropnięcia jakieś rzeczy takie, ale dobra. Zobaczmy. Oczywiście z losowaniem i będzie to szesnaście antykobłędów. Nie jest to dobry drop. Mogłem ten klucz sprzedać, ale oczywiście nie będę sprzedawać. A więc tak jak mówiłem, idziemy sobie mm, przetestować yy, te rzeczy, czyli w sumie głównie miecz. Yy, nie chcę też zginąć od razu, ale mamy tutaj takiego makobłęby. Nie będziemy się z nim bawić. Tu mamy S V I P-a. S V I P ucieka od nas. Ale ogólnie znajdę właśnie taki... O! Ten akurat tutaj. Tak? Tak mówisz? Tak mówisz? A nie, on ma dobry miecz! O Jezu, ty. Bo ja zaraz bym padł, nie? A ja nie jestem zbyt dobrze wyposażony.
Dobra, ale szukamy dalej osób. No niektórzy mają, w sumie ja dobrego seta nie mam. Ci tutaj się ładnie klepią. Na przykład on. Tutaj on ładnie ginie. Ale ten, o kurde. Ludzie serio są dobrzy. Ale mamy tutaj takiego obywatela. Szczerze, tutaj mamy kolegę, który tutaj ładnie, no. Ale ja mu dosłownie zadaję, zadaję. Nawet widzowie takim netherite'om, miecz z kalmara oczywiście, zaltujemy sobie go, żeby go nie stracić. W ogóle nie jestem na teksturpaku. E, to malutki błąd, to oczywiście damy se. Jak chcecie link do teksturpaka, to w następnym odcinku mogę wam podać. Nie jest jakiś to ultra fajny. I ogólnie też dlaczego z cpotworka teksturpaka nie działałem? Po pierwsze ten, długo by mi zajęło, aby nauczyć się tych setów. Po drugie, nie działa mi ten teksturpak. Możliwe, że akurat na wersji, na której aktualnie gram, czyli jeden dziewiętnaście trzy, jeden dziewiętnaście dwa, to nie działa, możecie napisać. A po trzecie, nie podobają mi się też te serduszka, a ten tekstur pack powiedzmy, że jest idealny. W moich, w mojej kolorystyce tekstury jakoś mocno nie są pozmieniane, a ja lubię defaultowego Minecrafta. No i ten, ten to nie jest dobry. Szczerze, ten, wiadomo, ten miecz jest dobry, ale ten, ale ten, otóż nie jest to set na, na nie jest to miecz na netherite, bo netherite'y, no to wiadomo, wszystko mają, no też wiadomo, bo ja akurat miecz mam bardzo dobry, trzydzieści dwa, a secik już dwadzieścia sześć i właśnie taką trzydziestką dwójką jakbym zadawał nie, to taki damage jak mi sieją. Wiadomo, dobry mieczyk, warty około trzydzieści miliardów. Ja dostałem za darmo, oczywiście bardzo dziękuję. No i na przykład jeszcze przetestujemy sobie nad tym. Tutaj.
Kurczę, ja teraz nie będę mógł go trafić. Nie no, skręca ładnie kolega. Nie wiem, czekamy na linii też. Więc na przykład tutaj nie. Już wiadomo, jak jestem na prędce, to sobie ogarnę tego seta. No po co mnie oni zapraszają? Na tego Minecraft Windows. Ty. Zobacz, jak gość ma ten. Gość, gość jest w jakiejś szesnastce? Zobaczę, ty. No, ładny damage, ładny damage. No, a więc e, ten. No też widzowie, zapraszam na moje live'y, bo na przykład dzisiaj rozdaliśmy dwa miliardy w takim norma... Jezus, nie ma, nie mam kurde killa z niego. No ale polecam ogólnie na live'y wpalać. Tutaj w ogóle też nie. Ładnie, ładnie, ładnie! Ajajaj, nie udało się. O. Ty jak, jak szybko to trucizna leci, nie? Yy, no, więc też zapraszam. Subskrybujcie kanał. Yy, I też przetestujemy motykę dwadzieścia sześć. Wiadomo, miałem lepszą, ale wyszło jak wyszło. Mieczyk aktualnie najlepszy, jaki miałem i mam. Co jest? Jaki damage mu zadaje? Ale on mi też zadaje ładny damage, a więc wolę uciec. Co jest? Ta elytra serio. Nieraz się ta elytra buguje. W ogóle fajerwerki mi się tutaj skończyły. Już miałem takiego nie co jest, nie, że kobu- w kobłęby mnie jakoś anarchicznym, nie, ale ogólnie to no. A więc no, co ja mogę wam powiedzieć? Mieczyk fajny, wiadomo, jest to trzeci najlepszy miecz na serwerze. A najlepszy to jest trzydzieści cztery. Więc ogólnie to subskrybujcie kanał. Też zapraszam do mojego klanu, czyli B Z Z C, dodaję na live'ach. Klan dla widzów. No i co? Nara widzowie.